Moi drodzy, co robi kobieta na budowie?
Jak to co? Zarządza. Prowadzi budowę.
Ale jak ty to robisz?
Dzięki torebce.
Jak to <laughs> dzięki torebce?
No popatrz, no. Trzeba mieć specjalną torebkę tutaj.
Pokaż. Co tam masz w tej torebce?
Musi być projekt.
Projekt.
Musi być termos z kawą. Laser. Miarka. Musi być. Taśma do naniesienia uwag na budowie, jakieś ustereczki, jakieś uwagi. Czyli wszystko, co porządna kobieta na budowie powinna mieć.
Moi drodzy, witajcie w dzisiejszym odcinku. Jesteśmy u Asi Tabaki pod Wrocławiem. Cześć Asia.
Cześć Paweł.
Za nami jej trzecia inwestycja, budynek czterolokalowy. Także dzisiaj będzie o tym, czy po prostu kobiety sobie radzą na budowach, jak sobie radzą i o ich projektach. Oglądajcie. Asia, to powiedz nam na początek, jak to się stało, że zostałaś właśnie deweloperką?
Jak zostałam deweloperką? Wszystko zaczęło się od ciąży. <laughs> Nie, to chyba nie tak miało być.
Jest dobrze, jest dobrze, opowiadaj. <laughs>
<laughs> Okej. Pierwszy projekt deweloperski, pierwsze pozwolenie na budowę uzyskałam w zaawansowanej ciąży, a budowę rozpoczęłam tydzień po wyjściu ze szpitala, z porodówki.
Jak ty sobie z tym wszystkim radziłaś?
Wiesz co, teraz z perspektywy czasu nie wiem. <laughs> Chyba po prostu doszedł kolejny multitask do ogarnięcia obok spraw rodzinnych związanych z nowonarodzonym dzieckiem, ale myślę, że troszeczkę ten background budowlany, czyli projektowanie, znajomość procesu inwestycyjnego, znajomość procesu budowy na pewno mi w tym dużo pomógł.
Aha. Aha. Moi drodzy, nie powiedzieliśmy jeszcze o tym, Asia właśnie wywodzi się z, znaczy jest architektem, tak? I miała tutaj, była związana z branżą, natomiast jedna rzecz mnie zastanawia, dlaczego stwierdziłaś, że chcesz zostać tą deweloperką, że nie chcesz kontynuować tego biznesu jako architekt?
Mhm. Zawsze mnie pociągały tematy związane z inwestowaniem, z realizacją inwestycji. Tak więc to projektowanie było takim początkiem tego procesu inwestycyjnego, ale chciałam pójść dalej. Zawsze marzyłam o tym, żeby jednak realizować swoje budowy i od początku do końca je prowadzić.
Mhm. Okej, to od ilu lat już jakby jesteś w tym biznesie deweloperskim?
No, jeśli chodzi o przygotowywanie pierwszej inwestycji, to myślę, że minęło około 5 lat.
Wow.
Kiedy urodziło się moje <laughs> drugie dziecko, czyli 4 lata temu rozpoczęłam pierwszą inwestycję w budowie.
Mhm. To powiedz nam, jakie projekty masz już za sobą zakończone?
Mhm. Pierwsza inwestycja, można powiedzieć, była w takich dwóch etapach. Zaczęłam od budynku jednorodzinnego dwulokalowego, więc to była taka pierwsza przymiarka. Stwierdziłam, pierwsze koty za płoty, trzeba zrobić coś na próbę, to co wydawało mi się w tamtym momencie adekwatne. Nie ukrywam, na bieżąco, to był rok 2020, ruszała wtedy platforma Zawód Deweloper, więc bardzo śledziłam rozwijanie się tej grupy. No i automatycznie też uczestniczyłam bardzo chętnie we wszystkich szkoleniach, które oferowaliście na tamten czas. W zasadzie jak sięgnąć pamięcią, to wszystkie szkolenia <laughs> i online'owe, i stacjonarne, i konferencje gdzieś w zawód deweloper mam odbyte.
No powiem tak, że dzisiaj jak byliśmy jeszcze na obiedzie przed wywiadem, to mnie mocno zaskoczyłaś tą informacją, bo nawet ja tego nie złapałem. Często, co prawda, cię widzę na różnych szkoleniach, ale nie wiedziałem, że byłaś na wszystkich.
No tak, praktycznie na wszystkich. Niektóre w wersji online'owej, niektóre w wersji takiej stacjonarnej. Ale myślę, że faktycznie to była dobra baza, bo to był taki intensywny czas chłonienia wiedzy i jakby od razu wdrażania ją w tą pierwszą, prostą, niezbyt skomplikowaną inwestycję. No ale bez tego nie wyobrażam sobie, żeby faktycznie przystępować tak w ciemno i po omacku w inwestycje.
Mhm.
Ta wiedza jest jednak podstawą.
Okej, to powiedz nam jeszcze z takiej już perspektywy tych 5 lat, jakby, czy jesteś szczęśliwa, będąc tą deweloperką? Jak wygląda twoje życie? Czy wygląda tak, jak chciałaś, żeby wyglądało? Co ci daje w ogóle taki lifestyle? Jesteś mamą dwójki małych dzieci, budujesz inwestycje. Jak to jest w ogóle? Czy to jest okej? Czy wolałabyś robić jednak coś innego?
<laughs> Nie no, czuję się bardzo spełniona w tym, co robię w tej chwili.
Tak?
Przynosi mi to ogromną satysfakcję. Myślę, że jest to też pasja moja, bo jednak wkładam w to dużo serca i w samą budowę, i w kontakt z klientem, i w to, jakiego rodzaju produkty chcę dostarczyć, jakiego rodzaju mieszkania chcę dostarczyć na rynek, tak żeby też się tego nie powstydzić, a jednak żeby też jakieś dobre słowo szło dalej o tym, co tworzę i o tym, co chcę klientom przekazać. Tak więc tak, bardzo mi daje to <laughs> wiele satysfakcji, szczęścia. Myślę, że staram się budować balans pomiędzy tym życiem rodzinnym, które jednak jest wymagające, ponieważ dzieci są w tej chwili małe, a tym życiem zawodowym.
Aha.
Tak więc myślę, że póki co udaje mi się to. <laughs>
Wiesz co, mi się bardzo dzisiaj spodobało, jak powiedziałaś, że już do 15, po 15 nikt się do ciebie nie dodzwoni, że już jesteś w 100% dla rodziny.
Bardzo tak.
To jest moim zdaniem, po prostu moim zdaniem mega. To powiedz, ile tak naprawdę czasu dziennie, nie wiem, zajmuje ci zarządzanie taką budową?
Mhm. Próbowałam sobie to kiedyś policzyć. Wydaje mi się, że na pierwszej inwestycji to nawet było niewiele. Miałam małe dziecko, <laughs> które W trybie 3-godzinnym trzeba było przewinąć, nakarmić i się nim zająć. I w zasadzie jak sobie przeliczyłam czas w ciągu doby, to myślę, że to było tak około 3-4 godzin maks.
Aha.
Ponieważ ja działałam wtedy w trybie jakby ze stoperem, że dziecko położone spać, wiem, Asia, masz czas start, godzinę, żeby coś zrobić. Już rzucałam się na ten komputer, wiedziałam, że przez godzinę muszę bardzo dużo rzeczy zrobić i ogarnąć, bo za chwilę dziecko wstanie i trzeba będzie się nim zająć. Tak więc bardzo szybko sobie wypracowałam taki system, że muszę bardzo intensywnie pracować w krótkim czasie. Teraz myślę, że to zaangażowanie pewnie jest większe, ale to dlatego, że pewne tematy się jeszcze kończą, inne tematy się rozpoczynają. W tej chwili mam kolejne dwie inwestycje w przygotowaniu, więc rozkładam te siły pomiędzy, ale
Czyli trzy tak jakby projekty naraz robisz po prostu.
w tej chwili tak, w tej chwili tak. Ale faktycznie, tak jak powiedziałeś, staram się bardzo jakby konsekwentnie trzymać się zasady. Czas dla pracy jest w 100% czasem dla pracy. Przychodzi ta godzina 15 i to zazwyczaj jest tak, że już naprawdę nawet nie mam ręki, żeby odebrać ten telefon, bo wpada dwójka małych dzieci do domu i no trzeba to towarzystwo ogarnąć, tak? Jedno płacze, drugie marudzi, trzecie coś chce. Znaczy trzecie, nie mam trzeciego, mam jeszcze męża, psa i dwa koty, ale zawsze ktoś coś chce. Każda kobieta to rozumie i no trzeba to rozgraniczyć, wtedy to działa.
Z mojej perspektywy mega historia, cieszę się, że możemy nagrać ten wywiad. To wiesz co, to jakbyś nam właśnie opowiedziała troszkę o tej inwestycji, którą mamy za nami, ewentualnie ją pokazała. Ja tutaj mogę się przemieszczać za tobą też, jeżeli gdzieś mamy podejść i żebyś mogła nam lepiej to pokazywać.
Okej.
Tak?
Jesteśmy w Obornikach Śląskich. To jest jedno z takich niewielkich miasteczek aglomeracji wrocławskiej, czyli oddalonych około 30 km od Wrocławia. Jest to jedna z takich sypialni, można powiedzieć, wrocławskich. Przy okazji ma taką dobrą sławę, ponieważ przed wojną było to miasteczko uzdrowiskowe z sanatoriami, z domami wypoczynkowymi, z pięknymi willami. I taka troszeczkę etykietka tego miasteczka została nadal wśród wrocławian i wśród tego, jak odbierają to miasto, czyli takie miasto w otulinie lasu, z dużymi terenami rekreacyjnymi, z bliskością tego Wrocławia.
Mhm.
800 metrów stąd mamy stację PKP, gdzie w zasadzie co 10 minut pociąg do Wrocławia dojeżdża, w 15 minut jesteśmy na dworcu głównym. Tak więc mimo, że jest to może jakaś znaczna odległość, te 30 kilometrów, ale naprawdę w szybkim czasie możemy się we Wrocławiu znaleźć.
Mhm. Bardzo ładnie to w ogóle wygląda. Podejdźmy, słuchajcie, moi drodzy, sobie bliżej. Ja uwielbiam obserwować takie projekty, które przygotowują architekci w roli deweloperów, bo to jest wszystko takie dopieszczone. Ja też tutaj Wam to pokażę teraz na chwilkę. Zerknijcie sobie, elewacja naprawdę bardzo, bardzo fajnie wygląda. Jak Ci się to w ogóle sprzedaje, powiedz?
No sprzedaje, w sensie sprzedało już w tej chwili, tak.
Tak? O, super.
Budowa trwa 10 miesięcy. Myślę, że na etapie 8 miesięcy już mieliśmy część sprzedaną, część w rezerwacjach.
Mhm.
Tak więc z początkiem tego roku już były finalizacje umów deweloperskich.
Mhm.
Mimo trudnych czasów myślę, że produkt na tyle ciekawy tutaj, że mamy lokale trzypokojowe 57-metrowe, dolne mieszkania, ponieważ jest to tak zwany układ <laughs> mieszkań góra-dół, te dolne mieszkania mają dosyć fajne, duże ogródki po 115 metrów. Górne mieszkania mają przestronne balkony 7-metrowe plus poddasze do indywidualnej aranżacji.
Mhm. Mhm.
Tak więc tutaj mieliśmy zainteresowanie zarówno wrocławian, jak i oborniczan. Myślę, że ta inwestycja troszkę się wyróżniała jakby właśnie tym swoim wyglądem i tą lokalizacją. Fajne otoczenie, inwestycja nazywa się Forest Apartamenty. Mamy tutaj ścianę lasu, w zasadzie parę minut jesteśmy, tak, na spacerze w lesie, po ścieżkach, tak więc...
Z każdej strony, tak naprawdę. No to chodźmy do środka, pokaż nam, jak te mieszkania wyglądają.
Okej, zapraszam.
Dobra. Bardzo ładne drzwi.
A, dziękuję, dziękuję.
Lubię właśnie, jak są takie, że można jakby ze świetlikiem od razu.
Tak, tym bardziej, że ten przedsioneczek jest co prawda doświetlony, ale dopiero tam na górze, a tutaj, żeby tak nie było zupełnie ciemno, to chociaż tyle.
Tak. No powiem Ci to, ja mam takie przemyślenie, że właśnie <coughs> różne rzeczy mogą być różnie zrobione, ale jak są porządne drzwi, to jest taka rzecz, z którą ma kontakt klient.
No, myślę, że to jest jedna z rzeczy, którą klient wyłapuje, nie? Bo klient ma takie swoje czułe punkty i te drzwi <laughs> chyba są jednym z takich czułych punktów i okna, na które w pierwszej kolejności się tam zwraca uwagę.
Aha. Dokładnie. No to oprowadź, bo w ogóle ty sprzedajesz tą inwestycję, czy ktoś inny prowadzi sprzedaż?
Aha, zwiedzamy. Na początku współpracowaliśmy z agentem nieruchomości, ale tak gdzieś od czerwca do września, w zasadzie dwie rezerwacje, z których niewiele wynikło, w sensie nie doszło do sprzedaży ostatecznie.
Aha. Aha.
I od września przejęłam sprzedaż samodzielnie, w zasadzie no, dużo wtedy włożyłam faktycznie energii w to, żeby była widoczna oferta w mediach społecznościowych, na portalach, fajnie dopracowana strona, banery, tak więc dużo wtedy energii włożyłam i to faktycznie zaprocentowało bardzo fajnie.
Aha. Mhm. Okej, z tego co widzę, ile mamy tutaj pierwszy pokój, tak, fajne okna,
Tak. Pierwszy pokój to jest taka sypialnia bardziej dziecka, ponieważ rodziców sypialnia jest troszeczkę większa.
tak,
Myślę, że fajny układ taki w kwadracie zamknięty, więc dosyć ustawny, z fajnym dużym...
tak, drzwi na środku, więc z każdej strony coś tam jesteś w stanie postawić po każdej stronie, tak, <laughs> okej.
Tak. Tak. Ja tą torebkę, wiesz co zostaje, bo to nie jest jakaś moja <laughs> topowa torebka.
Kotłownia?
Pomieszczenie gospodarcze, można tak nazwać, że kotłownia.
O,
W niej też mam miejsce na pralkę. Niestety troszkę zajmuje, ponieważ poza tym, że mamy pompę i zbiornik ciepłej wody użytkowej, to musieliśmy również zamontować bufor 50-litrowy ze względu na niewielki metraż mieszkania, a jednak pompę, która jest w stanie obsłużyć większe metraże.
tak,
Tak więc taki bufor dodatkowy.
mhm, jasne,
Trochę się tych instalacji nazbierało, aczkolwiek pomieszczenie ma 4 metry kwadratowe Pomieszczenie na, znaczy miejsce na jakąś szafę typu spiżarka, jakiś taki no, kącik majsterkowicza, to
tak. No można tutaj taką zrobić, powiedziałbym, takie, no po prostu tak jak mówisz, taką komórkę troszkę.
tak, tak. No to na to zawsze jakieś mopy, prawda, tego typu jakieś gospodarcze sprawy, pralka, suszarka, tak samo tutaj w słupku można sobie ją dostawić.
No super. Tak.
Plus wszystkie oczywiście media, czyli skrzynka elektryczna i podzielniki ciepła.
Jasne. Tutaj się domyślam, że łazienka.
Łazienka. Łazienka też w takim kwadracie i myślę fajny układ właśnie, że nie ma tutaj już miejsca na pralkę, bo pralka została wrzucona do pomieszczenia gospodarczego. Czyli można powiedzieć, że mam taki mini salon kąpielowy z dużą, fajną umywalką, z wanną, z toaletą, gdzie już nie mamy tych takich gospodarczych spraw typu mop, typu pralka.
Mhm. Aha. No tak. Jasne. To przejdźmy dalej. Widzę, że kolejna sypialnia.
Mamy sypialnię taką już dedykowaną pod rodziców, spokojnie wejdzie podwójne łóżko szerokie na 160 cm plus duża wnęka na zabudowę szafy, w zasadzie na całą długość, można też wygospodarować jakieś miejsce do pracy w tej wnęce.
Tak.
Ta sypialnia jest o tyle też fajna, że ma bezpośredni dostęp na balkon, tak samo jak z salonu możemy dostać się na balkon.
Super. To zobaczmy sobie.
I zapraszam.
Zobaczmy sobie tutaj okolice. Niedługo tu się wszystko zazieleni.
Tak jest, ale ten widok faktycznie robił tutaj <laughs> dobrą robotę, aczkolwiek zawsze informuję klientów, że tutaj z tyłu również mamy działki pod zabudowę jednorodzinną, więc no muszą mieć świadomość, że coś tutaj jeszcze powstanie, ale tej zieleni troszeczkę tutaj jest.
No, jest dużo. Co ty, nie przesadzaj, naprawdę jest dużo.
Tak. Tym bardziej, że ja również celowo zostawiłam sporo drzew i one naprawdę też świetnie robią robotę i na zdjęciach, i na wizualizacjach, i też klienci, którzy przychodzą, oglądają, mówią: świetnie te drzewa, dobrze, że pani je zostawiła.
<laughs> Mhm. Tak. Tu aż na wyciągnięcie ręki praktycznie, jeżeli chodzi o ten drugi lokal.
<laughs> Tak. Tak, dokładnie. Jeszcze na tarasach czeka nas wykończenie deską tarasową, tak więc jeszcze chwileczkę z końcówką.
No fajnie to. Fajnie by, naprawdę bardzo, bardzo sympatyczna inwestycja. Powiedz nam, jakie tutaj takie, w ogóle takie lekcje, może jakieś historie, którymi możesz się podzielić, jakieś rady dla naszych widzów, a szczególnie po prostu dla innych kobiet, które chciałyby w ten biznes wejść.
Mhm. <laughs> Szerokie zagadnienie tutaj musimy poruszyć i rady, i ciekawe sytuacje na budowie.
<laughs> Tak.
Wiecie, no mam parę takich swoich zasad, których faktycznie się trzymam. Staram się jednak bezpiecznie projektować, w cudzysłowie, w sensie dużą wagę przykładam do projektu, czyli żeby ten projekt był funkcjonalny, żeby metraż był odpowiedni do tego, co rynek jest w stanie przyjąć i na co klienci są w stanie sobie w danym momencie pozwolić.
Mhm.
Na pewno mamy teraz tą tendencję do zmniejszania tych metraży.
Mhm. Tak.
Też lokalizacja no jest jednak bardzo ważna i tego nie da się niczym przebić najlepszym projektem i najlepszą ofertą. Też nie ukrywam, staram się, żeby te projekty były wyważone, czyli też żeby nie były przeszacowane, żeby nie były zbyt drogie w inwestowaniu, ale równocześnie, żeby cieszyły oko, żeby klient kupując miał takie poczucie, że będzie mieszkał w ładnym domu. No jako architekt, no to muszę, nie? Bo <laughs> muszę zawodowo.
Super, ale to jest właśnie fajne w tych projektach architektów, takich deweloperskich.
Tak, aczkolwiek to nie ma jakiegoś och, ach, nie wiadomo jakiej klasy, prawda, ale czasem nawet niewielkie rozwiązania robią robotę.
Znaczy wiesz co, tak naprawdę no też ja uważam tak, bo widziałem ileś tych inwestycji, to wszystko jest po prostu ładnie, porządnie zrobione, fajnie dobrane kolory. To też nie jest sztuka wydać no tyle na te inwestycje, żeby nie zarobić, a uważam, że dzisiaj ta jakość nawet materiałów, nawet tych najtańszych, ona i tak jest wysoka. I tak kwestia umiejętnego ich w ogóle wykorzystania, tak?
Tak. Tak, tak. Czy doboru nawet, tak, właśnie tak jak mówisz, skomponowania. Czasem niewielkie zabiegi robią wielkie efekty, <laughs> tak więc to są te zasady.
Dokładnie. Ja to powiedz właśnie, jakbyś miała innym kobietom doradzić, jak wejść w ten biznes i czy w ogóle ma to sens, jeżeli na przykład nie miałeś nic z nim wspólnego z branżą budowlaną, no tak jak ty, z projektowaniem. Czy uważasz, że no jest tutaj to jakaś, no nie wiem, dobry pomysł w ogóle?
Okej. No to znajomość branży, jeżeli się faktycznie pracuje w zawodzie jako inżynier, jako architekt, jako kierownik budowy, no na pewno jest pomocne, tak? No jesteśmy gdzieś tam parę kroków do przodu od zagadnień związanych z budową, z inwestycją, z całym procesem budowy, jak to wygląda.
Tak.
No ale jednak wprowadzenie inwestycji deweloperskiej to jest wiele różnych dziedzin, które w zasadzie deweloper musi ze sobą wszystkie skorelować, połączyć i poprowadzić do przodu. Myślę więc, że tutaj to nie jest konieczne, żeby być faktycznie w tej branży.
Mhm.
Bardziej na zasadzie być osobą, która faktycznie czuje się na siłach koordynować pracę różnych zespołów, różnych zagadnień, mieć pewną wizję i starać się tą wizję doprowadzić do szczęśliwego finału, do dobrej sprzedaży, do zadowolonych klientów.
Mhm.
Tak więc bynajmniej nie trzeba być tutaj w branży, trzeba chcieć zadać sobie bardzo ważne pytanie, co się chce w życiu robić i zacząć to robić.
<laughs> I zacząć to robić. <laughs>
Aczkolwiek myślę, że podstawą dla takich osób początkujących jest przede wszystkim no, sięganie po jak największą ilość wiedzy, tak? Tego nigdy za wiele. Wkraczanie w kręgi i spotykanie się z ludźmi, którzy się już tym zajmują, którzy są doświadczeni, słuchanie ich, pytanie, zadawanie im pytań. Jest tyle fajnych przykładów u nas w klubie dewelopera, osób, które wchodzą i śmiale pytają, O nawet jakieś takie najdrobniejsze, wydawały się jakieś takie błahe sprawy, ale to jest ważne, to kroczek po kroczku prowadzi nas do jakby znajomości całego tego procesu. Więc wiedza i przebywanie z ludźmi, którzy już są o parę kroków do przodu przed nami.
Tak, i ja się bardzo cieszę, że ty jesteś też z nami w klubie i to już od dłuższego czasu i że w końcu też jest okazja, żeby tutaj do ciebie zajechać i nagrać ten wywiad.
<laughs> Bardzo się cieszę, cała przyjemność po mojej stronie.
Gratuluję w ogóle tego, co udało ci się osiągnąć.
<laughs> Dzięki, Paweł.
<laughs> Asia, słuchaj, tak naprawdę no, mamy teraz dość trudny czas dla deweloperów, a ty mimo wszystko no, się rozpędzasz, tak? Czym się kierujesz w ogóle? Jak do tego, wiesz, no, to ludzi to może dziwić. <laughs>
O, no, faktycznie przyjęłam raczej taką, wydaje mi się, bezpieczną strategię. Myślę, która głównie opiera się na obserwowaniu, co dzieje się wokół nas i co rynek w danym momencie przeżywa i co za chwilę może się wydarzyć. Tak więc taka zasada dostosuj się <laughs> albo zgiń, tak jak jeszcze do niedawna się kierowałam zasadą, nie wiem, wyróżnij się albo zgiń, tak?
Mhm.
No to też jest fajna zasada, bo można coś dać więcej niż to, co daje konkurencja, ale w trudnych czasach, kiedy ten rynek jest wymagający, kiedy ta sprzedaż nie jest taka, jak byśmy oczekiwali, to dostosowywanie się do oczekiwań rynku, dostosowywanie się do sytuacji politycznej u nas w kraju, nie, na świecie.
Mhm.
Musimy być parę myśli do przodu, musimy to obserwować, być czujnym i myśleć do przodu, że jak dziś coś planujemy, czy za 2 lata ta inwestycja faktycznie będzie miała swoich odbiorców.
Jak najbardziej się zgadzam. Słuchajcie, dzisiaj jak coś projektujecie, bo to też trwa, to trzeba myśleć w kategoriach, co dzisiaj się projektuje i jeszcze to zmniejszyć o <laughs> 10-15%, to akurat utraficie.
<laughs> O parę procent. <laughs> Tak jest.
Asia, ostatnie pytanie, które przychodzi mi na myśl. Powiedz, jak w ogóle wykonawcy reagują na to, że ich szefową będzie kobieta?
<laughs> No, różnie, <laughs> różnie.
<laughs> Tak?
Już teraz mam takie grono wykonawców, z którymi już dłużej współpracuję, więc na nich to wrażenia nie robię, ale faktycznie początki czasem bywały takie, że wczuło się w powietrzu, że tutaj wykonawca sobie, co ta pani tutaj będzie nam tutaj rozkazywać i mówić, co my tutaj będziemy robić, nie?
Aha.
Ale no, całe życie pracuję z mężczyznami i bardzo cenię tą pracę, bo świetnie się z mężczyznami współpracuje, są rzeczowi, są konkretni, są zadaniowi. I myślę, że tutaj wystarczy czasem dosłownie parę pierwszych chwil rozmów z wykonawcą, żeby się przekonał, że no, przyszłam tutaj po prostu wykonać swoją pracę, realizujemy budowę, wykonujemy konkretne zadania, nie ma tutaj żadnych jakichś granic płci, że tak powiem, tylko mamy po prostu robotę do zrobienia i to rozumieją, doceniają i myślę, że odbierają naturalnie po czasie.
No powiem ci tak, że właśnie po prostu jesteś sympatycznym człowiekiem. Wydaje mi się, że wiesz, że to nie ma znaczenia, czy kobieta, czy mężczyzna, tylko po prostu trzeba być Oczywiście, tam gdzie trzeba to wymagać, ale trzeba być po prostu w porządku i da się ten biznes fajnie poprowadzić.
Nie, żadnego. Zgadzam się.
Moi drodzy, i tym akcentem kończymy. Jeżeli Wam się podobało, to prośba o lajka. Jak macie jakieś pytania tutaj jeszcze do Asi, to piszcie w komentarzach. A na koniec jeszcze, Asia, tylko powiedz, gdzie można znaleźć tą inwestycję w internecie, na jakiej stronie?
Inwestycja nazywa się Forest Apartamenty, więc wpisując www.forestapartamenty.pl znajdziecie tą akurat inwestycję.
Aha.
Moja poprzednia inwestycja to Jaśminowe Domy, również wpisując www.jaśminowedomy.pl to jest poprzednia inwestycja. No i mam nadzieję, że nie...
Albo na Facebooku Joanna Tabaka wpisując również.
Albo Joanna Tabaka, <laughs> tak jest.
Okej, trzymajcie się.
Będę.
Cześć.
Na razie.